Kolejna czwarta cecha rzeczywistości. Mamy już trzy. Jednorodność, lustro, holograficzność i kolejną cechą jest wielowariantowość. O co chodzi z tymi wariantami? O to chodzi, że cały czas tworzysz swoją własną rzeczywistość w każdym momencie, w każdej chwili, każdą myślą, odczuciem i emocją, jaką w sobie nosisz. I ta wielowariantowość polega na tym, że albo możesz mieć drganie cząsteczek poniżej 200 w skali, albo możesz mieć powyżej 200, czyli dobrze. Poniżej 200 nie jest dobrze, tworzysz wtedy coś a la piekiełko, a powyżej 200 tworzysz coś a la mały raj na ziemi. A propos <laughs> raju na ziemi. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. A więc tak, albo tworzysz raj, albo piekiełko. I cały czas wybierasz ty sam, tylko że najczęściej nieświadomie. Jeżeli masz już trochę świadomości, no to wtedy możesz tym zacząć manewrować i uświadamiać sobie, że nie chcę się zaniżać, chcę się podwyższać. Chodzi o podwyższanie swojej wibracji, swojej energii życiowej. Od 200 w górę w skali Bovisa mamy akceptację, ochotę i idzie w górę wszystko to, co najlepsze, czyli radość, ochota, entuzjazm, miłość, spokój. Na górze mamy oczywiście 1000, czyli oświecenie. No tego raczej tak nie spotkamy na ulicy, <laughs> ale przynajmniej to powyżej 200 jest już dobrze, jest już fajnie. Poniżej 200 jest wszystko to, co nas zaniża. Poniżej 200 jest pycha, poniżej 200 jest strach, poniżej 200 jest zazdrość, poniżej 200 jest strach, lęk, obawa, niepokój, poczucie winy, bezradność, apatia. To są najniższe stany wibracyjne.
No i do odczuwania nie są za miłe. Więc cały czas tworzymy, cały czas tworzymy. Poprzez to, co wysyłamy do lustra, do rzeczywistości, poprzez to, czy jesteśmy świadomi tego, że wszyscy jesteśmy tym samym, czyli niewinną, czystą istotą wewnętrznie. Dobrze być powyżej 200. O tym ten, kto się chociaż troszeczkę rozwija duchowo, rozwija się osobiście, wie. Natura, radość, życzliwość, uśmiech, poczucie humoru windują nas w górę. Poczucie winy, oskarżanie innych za to, co się dzieje, winduje nas niżej. Więc cały czas jest taka fluktuacja energii. Trzeba zdawać sobie sprawę z tego, w jakim jesteśmy stanie. Nawet czasami, jeżeli poprzez nieświadomość wpędzimy się w coś takiego niezbyt przyjemnego, co mi się oczywiście też zdarzało, a to jednak poprzez samą świadomość tego, że tak jest, poprzez akceptację tego stanu, poprzez światło świadomości, to można transmutować, przekształcać i wtedy wystrzeliwuje się w górę. A więc kolejna bardzo ważna cecha rzeczywistości to wielowariantowość. Jest wiele wariantów i cały czas wybieramy, w którym wariancie się znajdujemy, w którym chcemy przebywać, który jest dla nas ważny, na który zwracamy swoją uwagę. A uwaga to bardzo ważna rzecz, dlatego że to, na co zwracamy uwagę, wzmacniamy, bo jest to nasza siła, ta moc. A więc kolejna cecha rzeczywistości – wielowariantowość. Pozdrawiam serdecznie. To był krótki przekaz myśli.